Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jestem Mati pięć pięć trzy, dzisiaj jest ze mną Fiszu kropka P L Olek.
Siemanko.
E, dzisiaj nakręcimy filmik poradnik, e, w którym o Fiszu kropka P L Olek przejedzie się naszym nowiutkim torze, torem kolejowym na serwerze Creeper World. E, ten tor jeździ cały czas, jeśli jest nawet dworzec ładny, to zaczynamy.
Jeszcze jeden. Ekstremalne skręty są.
Bardzo długi tor. Tutaj mamy fajny przejazd, jak widać, taki ledwo co. A tutaj mamy nasz dworzec. Tutaj można wysiąść w każdej chwili. Tutaj od tego odbija się i tutaj nawet jest napis. Napis. To idziemy do Olka. Lecimy do Fiszu. Fiszu, Fiszu, Fiszu. No, dobra, Le- jedziesz. To będziemy się żegnać, to na razie tyle, jeśli chodzi o tor. Później będziemy może go polepszać, jeśli będziemy mieli nową działeczkę, to zbudujemy bardzo fajny, długi tor. To żegnam się z wami z tej strony Mati pięćdziesiąt trzy, nara. I dzisiaj był ze mną Fiszu kropka P L Olek.
Narka.